A moim gościem jest mecenas Nina Bartosiewicz, doradca podatkowy. Kłaniam się nisko.
Dzień dobry, witam Państwa.
Mam, znaczy naszym tematem jest głównie kwestia wyboru formy opodatkowania, która będzie dwudziestego lutego i to jest taki moment rzeczywiście na tyle bliski, że tutaj pani mecenas musimy rzeczywiście się tematem szybko zająć. Ale ja mam zupełnie na początku inne, inne zupełnie pytanie. Takie, powiedziałbym, bardziej filozoficzno-systemowe. Bo czy, proszę mi powiedzieć, czy to jest w ogóle w porządku, że co roku trzeba się w ogóle nad tą formą opodatkowania zastanawiać? Czy to nie, czy w ogóle, bo tak zostało to skonstruowane w polskim systemie, kiedyś to było do dwudziestego stycznia, teraz jest to do dwudziestego lutego, że trzeba zastanowić się, jak się rozliczać przez następny rok. No, ale nie można tego robić w ogóle co pół roku, co miesiąc. Nie wystarczy tylko to, że człowiek płaci podatki i powinien mieć taką drogę otwartą do tego, żeby ta forma opodatkowania się w, w ciągu roku zmieniła, no bo może się zmienić. To jest uzależnione trochę od sytuacji rynkowej. Czy to jest jakaś już kwestia w ogóle przeszłości tego, co związane jest z tym terminem i powinno to w jakiś sposób zostać uelastycznione bardziej? Czy pani się zgadza, że to no tak jest, że trzeba raz w roku usiąść, z księgowym się zastanowić i w ogóle wybrać sobie to, tą formę opodatkowania, z księgowym doradcą podatkowym?
Jeżeli to jest filozoficzne pytanie, to ja zadam kolejne filozoficzne pytanie, czy to jest w porządku, żeby robić to na początku roku, a nie na przykład na koniec roku, to znaczy wtedy, kiedy ja już faktycznie znam wszystkie moje parametry przychodowe, kosztowe i tak dalej, dlatego że coś, co zawsze rozśmiesza klientów, oczywiście to jest taki ponury śmiech, jeżeli wybieramy sposób opodatkowania, to jest jakie pan, pani przewiduje przychody i koszty w tym roku.
Mhm.
No i oni oczywiście się śmieją i mówią przychody jak najwyższe, koszty jak najniższe.
Tak.
I to trochę pokazuje, gdzie my jesteśmy, jeżeli wybieramy sobie sposób opodatkowania, no bo musimy to zrobić, tak jak pan zauważył, na samym początku roku, czy też po, w pierwszym miesiącu po tym, jak uzyskamy jakikolwiek pierwszy przychód. No i jeżeli jesteśmy przedsiębiorcą, który jest w stanie tak dokładnie określić, jakie będzie miał przychody, jakie będzie miał koszty, czy będzie się w ogóle zajmował przez cały rok, no bo to też jest istotne, no to super, świetnie, świetny przedsiębiorca.
Mhm.
Natomiast w większości wypadków, tak jak pan zwrócił uwagę, sytuacja rynkowa jest różna. Skąd ja mam wiedzieć, z jakim wynikiem ja skończę na koniec roku, a niestety wybór sposobu opodatkowania ciągnie się ze mną przez cały czas. Także ja się z panem absolutnie zgadzam.
No tak, pani, pani mecenas, no, no i teraz właśnie to jest troszeczkę tak, mamy walentynki, więc trochę mi się to jakoś skojarzyło, że to jest tak jakby na początku związku pytać, czy jesteś szczęśliwy?
Ja nie czuję, że to jest fair.
No jeszcze nie wiem, czy jestem, no bo to dopiero się nie wiem, tam zaczęło tam, ale jakby już po, po roku małżeństwa zapytać, no to powiem, że w niektórych środowiskach to może, znaczy w niektórych, u niektórych osób może by to bardzo było nerwowe pytanie, ale zasadniczo raczej już ktoś może powiedzieć, tak, jestem szczęśliwy. No to już jest bardziej rzeczywiście nie tylko uprawdopodobnione, ale w ogóle Pytamy o coś bardzo konkretnego. No ale pani mecenas, no to już zostawmy to, bo chodzi o to, że jednak musimy wybrnąć z tego, tego dwudziestego lutego. I teraz jaką pani ma do tego y, taktykę? No bo ja naprawdę, jakby to jest wszystko piękne. No wpisz do kalkulatora, jakie będziesz miał planowane przychody, jakie będziesz miał koszty. No ale skąd ja wiem, czy po prostu za chwilę się w moim, w moim biznesie w ogóle nie odejdzie mi kluczowy kontrahent, albo w drugą stronę nie będę miał pięciu nowych klientów. Jak z tego wybrnąć?
Myślę, że zaczynamy zawsze od tego, że zastanawiamy się, jakie przychody, jakie koszty i czym ja się w ogóle będę zajmować w tej działalności. Jeśli umiem to określić, to super, idziemy dalej.
Mhm.
Natomiast jeżeli ja nie jestem w stanie tego określić i faktycznie mam wątpliwości, no to moim zdaniem siadamy i zastanawiamy się, jaką ja mam odporność na ryzyko i jaką ja mam możliwość, żeby w czasie trwania tego roku podatkowego w razie czego móc skorygować swoje, swój wybór. A móc skorygować to mam na myśli, ok, wybrałem źle sposób opodatkowania, ale wiem, że w razie czego ja w trakcie roku na przykład założę sobie jakąś spółkę, może spółkę z o o, może założę sobie cywilną albo jawną ze swoim partnerem biznesowym. To też się zdarza. Natomiast jeżeli ktoś nie ma takich możliwości, ma niską odporność na ryzyko, no to po prostu bierzemy ten sposób opodatkowania, który powiedzmy w tych warunkach, które jesteśmy w stanie określić, wydaje się dla tej osoby najbezpieczniejszy, bo czasem ktoś powie, mmm, mam do zyskania pięć tysięcy złotych, jeśli wybiorę ryczałt, ale jednocześnie może się okazać, że ja skończę na stracie i będę w ogóle musiała zapłacić podatek przy ryczałcie, a na skali albo na liniowym bym nie musiała.
Mhm.
No i wtedy po prostu moja odporność na ryzyko jest niska, więc idę w stronę skali albo podatku liniowego, nie wybieram ryczałtu na przykład. Więc ja doradzam w ten sposób, no i myślę, że to jest chyba optymalny sposób.
Znaczy, pani mecenas, mówi pani szalenie ciekawą rzecz, bo ten wybór formy opodatkowania, on dotyczy dochodów z działalności gospodarczej osoby fizycznej. Natomiast no, nikt nam nie może zabronić, no na szczęście tak jest, że my możemy sobie uruchamiać inne działalności w formie o, działalności mm, w oparciu o osobowość prawną, czyli na przykład otworzyć sobie spółkę, czy w ogóle nawet tą spółkę cywilną. Więc my tak naprawdę powinniśmy...
Proszę pamiętać, tutaj przerwę, tutaj przerwę, panie redaktorze, dlatego że sposób opodatkowania dotyczy też spółek jawnych i cywilnych, jeżeli my jesteśmy osobami fizycznymi w nich.
Mhm. Tak. Proszę bardzo. A, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Więc też o tym pamiętamy. Tak, tak, tak.
To tutaj jakby pewną, bo moja myśl była taka, że w razie czego uratujemy się tym, w przypadku powodzenia biznesu, że do tej kawałka tego P K D nowego, co tam nam się urodzi, będziemy to robić w formie spółki z o o, którą łatwo założyć, bo jest po prostu, tak, ale to, no to potem mogą się inne kłopoty jakieś pojawić związane tam z wypłacaniem sobie tych świadczeń przeróżnych, no ale zasadniczo to jest jakaś inna forma.
Na przykład. Mhm.
Natomiast pani mecenas, i ostatnie pytanie, jakie mam, to jest takie, które Związane jest z tym, czy nie jest tak jednak przypadkiem, że w związku z, tą, z tym, że mamy skalę podatkową z niskim opodatkowaniem dwanaście procent i cały czas z kwotą wolną, no nie taką symboliczną, no mogła być wyższa, bo politycy nam ją obiecali, ale ona nie jest wyższa, ale nie jest też mała, tak jak w poprzednich latach, że tak naprawdę punktem startu do tego analizowania, która rzecz będzie dla nas najbardziej korzystna, jest wyjście od tego, jaka będzie skala.
Mhm. Mm, jakie wyjdzie opodatkowanie na skali, czy jaka będzie skala mojej działalności?
Jak tak, jak, jaka będzie, jaka będzie, jak, jakie wyjdzie opodatkowanie w oparciu o skalę podatkową?
Myślę, że tak, aczkolwiek mając dane do wyliczenia, jakie wyjdzie mi opodatkowanie na skali podatkowej, ja jestem w stanie bardzo szybko policzyć sobie, ile wyjdzie mi na liniowym, a od tego już jest tylko krok, żeby dodać ryczałt i mieć po prostu trzy formy opodatkowania i je sobie porównać. Pan zwrócił uwagę, że mamy sporo kalkulatorów internetowych i ja serdecznie zachęcam do tego, żeby sobie z nimi eksperymentować, bo one, o ile nie są w stu procentach precyzyjne, to jest oczywiste, my mamy też dużo ulg, których te kalkulatory nie uwzględniają, natomiast jak najbardziej one dają nam jakieś wyobrażenie. Jeżeli my zobaczymy, że na przykład na ryczałcie musimy zapłacić sto tysięcy złotych jakichś różnych obciążeń, składek i podatków, a na przykład na skali mamy pięćdziesiąt tysięcy, to już jest dla nas lampka, która się zapala, że być może ryczałt nie jest dobrym sposobem, odłóżmy go sobie, zastanówmy się nad tą skalą i liniowym na przykład.
Pani mecenas, to teraz już na sam koniec bardzo praktyczna rzecz. Bo ja już troszeczkę zgłupiałem w ostatnim czasie po rozmowie z innymi ekspertami, jak my w ogóle wybieramy to opodatkowanie. Jak to się technicznie robi? Bo wiele lat temu było tak, że się składało oświadczenie Urzędowi Skarbowemu. Natomiast teraz to już słyszę, że w ogóle nic nie trzeba ponoć robić, tylko wystarczy no, wybrać sobie w duchu i zastosować. Urząd nie musi w ogóle wiedzieć o tym, czy tutaj, czy to tak jest, czy ze względów jakichś chociażby ostrożnościowych nie należy jednak naczelnikowi Urzędu Skarbowego wysyłać jakąś informację o tym, że, że zmieniliśmy formę opodatkowania.
Jeżeli my cały czas jesteśmy w terminie, cały czas wiemy, że mamy jeszcze czas do dwudziestego lutego, to robimy wszystko, jak to się mówi, po Bożemu. To znaczy, że albo logujemy się na stronie biznes kropka gov kropka p l i wchodzimy do swojego wniosku C I D G, tam wybieramy sposób opodatkowania i składamy ten wniosek podpisany oczywiście prawidłowo dwudziestego lutego. Ewentualnie, jeżeli nie chcemy robić tego elektronicznie, możemy wysłać też na piśmie pismo do Urzędu Skarbowego albo zanieść je papierowo po prostu do urzędu na biuro podawcze, albo wysyłamy pocztą. Natomiast to, o czym Pan mówi, to jest takie koło ratunkowe. Ono zaczęło się sprawdzać zwłaszcza w zeszłym roku, ponieważ Naczelny Sąd Administracyjny wydał taki bardzo korzystny wyrok dla podatników, że wystarczy w terminie, ale uwaga, w terminie, to znaczy, że to nie jest tylko tak, że ja wybiorę sobie w duchu i nie poinformuję w żaden sposób Urzędu Skarbowego. Jeśli w terminie wyślę pierwszy przelew do Urzędu Skarbowego, gdzie w opisie tego przelewu zaznaczę sposób opodatkowania, który mam wybrany, to można to poczytywać jako wybór sposobu opodatkowania. Natomiast jest to w drodze wyjątku, to nie wynika z przepisów, to wynika z orzecznictwa. Więc oczywiście, jeżeli nie mamy innego sposobu, spóźniliśmy się, to być może to nas uratuje. Natomiast jeżeli cały czas jesteśmy w terminie, a przypominam, jesteśmy, składajmy wnioski, róbmy tak, jak stoi w przepisach.
Bardzo dziękuję. Mecenas Nina Bartosiewicz, doradca podatkowy, była z nami.